Hej, hej, dzień dobry, witam Cię, cudownie, że tu jesteś. Ja jestem Karola z projektu Samopoznanie, witam Cię w kolejnym mega ważnym odcinku i nagrywam dzisiaj spontanicznie, rozpiera mnie energia i muszę się tym z Tobą podzielić, więc cudownie, że, że tutaj jesteś. E, mnie po prostu rozpiera energia, bo wypuściłam ostatnio cudowny produkt, nagranie. Jest to booster poczucia własnej wartości i self-konceptu. Wpływa on na mnie po prostu niesamowicie. Rozpala we mnie ogrom energii, spokoju, ale jednocześnie ekscytacji i spełnienia. Kierunkuje mnie na moją misję jeszcze bardziej, więc jeśli chcesz go wykupić, to zapraszam na mój Instagram. I jak widzisz po odcinku, po tytule tego odcinka, dziś pogadamy sobie o sukcesie i o tym, jak bardzo nas on przeraża. <laughs> Będzie niesamowicie ciekawie i wartościowo, więc zostań. Ale zanim przejdziemy do głównej części odcinka, będę wdzięczna, jeśli zostawisz po sobie ślad, tak byśmy mogli dotrzeć do jak największej ilości osób, rozbudzić ich potencjał i przyczynić się do cudownego poczucia spełnienia, satysfakcji i miłości w świecie. Także zostaw coś po sobie, no i lecimy z główną częścią odcinka. Sukces, sukces, sukces. Co czujesz, gdy wypowiadam to słowo? Co pojawia się w Twoim ciele? Co pojawia się w Twoim umyśle? Od tego właśnie zaczynamy, bo już samo ciało i sam umysł podpowiada nam, co my na temat tego sukcesu czujemy i myślimy. Co się w nas wyzwala w ogóle na samą taką wizję sukcesu. I chcę Ci powiedzieć, że może to być panika, może to być ekscytacja, może być wstyd, może być radość, może być złość. Mogą to być przeróżne reakcje w Twoim ciele, reakcje emocjonalne, ale mogą być też właśnie myśli trudne, zawstydzające, a może frustrujące, że ja jeszcze tego sukcesu nie osiągnęłam, że go nie doświadczyłam. Może się dziać w tobie różnie, ale odnajdź i skontaktuj się z tym, co właśnie w tobie się pojawiło, bo każdy z nas ma własną reakcję, własne odczucia indywidualne na bazie swoich własnych doświadczeń, historii z przeszłości, ale poczuj sobie to, skontaktuj się z tym, co ci się pojawia na słowo sukces. I zostań sobie z tym na trochę. Zapoznaj się z tym.
Bo zobacz, że każdy z nas ma swoją własną definicję sukcesu. Nie ma jednego sukcesu dla wszystkich. Dla mnie sukces to dużo czasu wolnego, praca w zgodzie ze mną, która mnie rozpala, ekscytuje, która mnie spełnia. To jest dla mnie sukces. Czas dla moich bliskich, wolność, ogromna wolność, satysfakcja i spełnienie na co dzień. To jest moja definicja sukcesu. Ale dla kogoś sukcesem może być willa, dla kogoś to może być drogi samochód, dla kogoś to może być rodzina, a dla kogoś jeszcze innego może to być własna firma. I każdy z nas naprawdę ma inną definicję, natomiast warto tutaj określić sobie swoją. Czym dla Ciebie jest sukces w takim razie? Jak Ty rozumiesz sukces? Jak go widzisz? Jak go czujesz? I jakie wartości tam w nim się pokazują? Bo w moim sukcesie właśnie jest bardzo dużo wolności, spełnienia, miłości, pasji. Ale u Ciebie to może być zabawa. <laughs> Może u Ciebie to przyjemność i jeszcze zupełnie inne wartości czy wyobrażenia. I to jest w porządku, bo każdy z nas zasługuje na swoją własną definicję sukcesu, ale żeby się z nim spotkać, ty musisz spotkać się właśnie z wyznaczeniem swojej własnej definicji, więc stwórz ją sobie, tak byś wiedziała, do czego podążasz, w jakim kierunku sobą zarządzać, jak sobą, jak się ze sobą kontaktować, gdzie siebie prowadzić, by ten sukces stał się Twoją codziennością. To jest Twoje zadanie na dzisiejszy odcinek i czas ze mną. I gdy już mamy to, czym jest dla Ciebie sukces, jak Twoje ciało reaguje na ten sukces, na to słowo, jak, e, jak Twój umysł podaje Ci narrację na temat tego sukcesu i Ciebie w tym sukcesie, no to pogadajmy sobie teraz trochę o tym, co ostatnio bardzo mocno w sobie poczułam i co naprawdę mega otworzyło mi oczy, bo prowadząc siebie we własnym procesie transformacji, ale też prowadząc Was, widzę coraz wyraźniej, że tym, czego najbardziej się boimy, to właśnie najbardziej boimy się sukcesu.
Bo mamy często tak słabe przekonania o sobie. Mamy takie doświadczenia w swoim życiu. Mamy takie traumy, trudności, problemy, cierpienia, że sukces, miłość, spełnienie, zdrowie, obfitość są dla nas najbardziej abstrakcyjnymi stanami ever. Bo nam bardzo dobrze znane jest ocenianie, lęk, zamartwianie się, problemy, choroby. To wszystko jest nam doskonale znane. My się w tym czujemy jak ryby w wodzie. Jest to przykry wniosek, ale to jest prawda. Bo taką po prostu mamy historię i trzeba sobie to stwierdzić, ale trzeba też ruszyć do przodu. Nie zostawajmy w tym miejscu i w tym wniosku. Bo chcę Ci dziś powiedzieć, że sukces, który Ty sobie wyobrażasz, jest dla Ciebie dostępny. Jest dla Ciebie naturalny. Bo przychodząc na ten świat jako mały bobas, Ty masz w sobie absolutnie wszystko. Naprawdę, masz w sobie absolutnie wszystko, czego potrzebujesz, by z tą obfitością, satysfakcją, spełnieniem, zdrowiem, miłością się spotkać, żeby w tych naturalnych stanach żyć. Bo to jest prawdziwy nasz naturalny, domyślny, automatyczny stan. Tylko on został w pewien sposób zburzony, zmącony. Rozumiesz? I zamiast tkwić dalej w tym poplątaniu, które wystąpiło w Twoim życiu w czasie dojrzewania, dorastania, to musimy to teraz odkręcić i ponownie uwierzyć i otworzyć się na to spełnienie, na ten sukces, na to zdrowie, na tą obfitość, na miłość, na dobro. Musimy sobie o tym przypomnieć i obudź się w końcu i pozwól sobie na nowo patrzeć na ten świat, na siebie, na możliwości w ten sam sposób, piękny sposób, ufny sposób, kochający sposób.
z jakim było ci dane przyjść na ten świat. Bo to, że coś zostało zmącone, trochę ukryte, trochę zahamowane, nie znaczy, że tak już musi być i że z tym bagażem musisz iść przez życie. Naprawdę warto to sobie poczuć <laughs> i otworzyć się na nowe. Chcę, byś dzięki temu, co tutaj słuchasz, pozwoliła sobie w końcu na ten sukces. Okej? Pozwalasz sobie? Dasz sobie szansę w końcu, czy nie? Naprawdę nie marnuj życia na to, by bać się sukcesu. Zobacz, że ty masz jakąś wizję tego sukcesu. Jakoś to czujesz. Nie wiem, dla mnie to jest dom w lesie, przy jeziorze, z wielkim ogrodem, e, praca online w mojej firmie, swobodne tworzenie, ekspresja, satysfakcja, ogrom czasu wolnego w naturze. To jest mój sukces, ok? Ty masz swój. I zobacz sobie, że ta wizja sukcesu może cię ekscytować, cieszyć, ale też może cię przerażać. Może cię zamrażać. Może wydawać ci się tak ogromna, tak odległa, że aż abstrakcyjna. I zobacz, że po to pracujemy ze mną nad poczuciem własnej wartości, nad genialnymi przekonaniami, by ta wizja Twojego sukcesu nie była dla Ciebie abstrakcją, ale była dla Ciebie naturalną konsekwencją tego, że Ty o sobie genialnie myślisz i chcesz dla siebie jak najlepiej i rozwijasz swój potencjał, by naturalnie w przyszłości, niedługo, żyć właśnie w takiej codzienności. Ok? Mamy to? Dlatego to poczucie własnej wartości jest tak kluczowe, bo dzięki niemu ty naturalnie już nie patrzysz na to, że to jest jakaś totalna abstrakcja, ale że to jest naturalne, dostępne i dla ciebie możliwe. I dzięki temu, że tak o sobie genialnie myślisz, ty zaczynasz stawać w działaniu do rzeczy, o których ty marzyłaś, by je robić, by w nich żyć.
Ok? Bo jeśli coś wydaje ci się abstrakcją i nie dla ciebie, to znaczy, że ty nawet nie podejmiesz się żadnych kroków, które miałyby by cię do tego doprowadzić. Rozumiesz, jaka to jest zagadka? Jakie to są puzzle? Natomiast gdy ty zaczniesz na siebie inaczej patrzeć, wypracujesz inny obraz siebie, zaczniesz o sobie dobrze myśleć, chcieć dla siebie dobrze, to ty wtedy naturalnie zmienisz swoje nawyki, zaczniesz działać, może zaczniesz nagrywać ten podcast, o którym marzysz, może zaczniesz wrzucać na te social media, może zmienisz tą pracę, która cię poprowadzi dalej do lepszego i fajniejszego. Może zmienisz tą relację, zmienisz to otoczenie, wyjedziesz do innego miasta. I tak się dzieje transformacja, tak się dzieje rozwój twojego potencjału. Ty zaczynasz działać dla siebie w zgodzie ze sobą i otwierać sobie drzwi do możliwości o tym, o czym marzysz. I ta wizja sukcesu wtedy właśnie już nie jest czymś abstrakcyjnym, nie jest żadną bajką, ale jest twoją wizją przyszłości, w której wiesz, że będziesz żyła, jeśli do pewnych zadań i działań się tutaj zaczniesz stawiać. I zobacz, że wtedy już nie ma zamrożenia, nie ma przerażenia. Oczywiście są małe lęki, bo trzeba stawać do nowych rzeczy, ale ty już widzisz, że to wszystko jest dla ciebie możliwe. I to jest tak wyzwalające. To jest po prostu tak uwalniające i budzące twój potencjał, że ty naturalnie chcesz siadać do tych rzeczy i je robić, bo wiesz już w ekscytacji, że one prowadzą cię właśnie do tej wizji, do twojej wizji spełnienia. Czujesz to w ciele? Czujesz te ciarki ekscytacji? Czujesz to rozpalenie w sercu, ciepło na skórze? To jest właśnie wołanie twojego serca, byś w końcu zaczęła robić to, o czym tak bardzo marzysz. A zaczniesz to robić, gdy zbudujesz genialne poczucie własnej wartości i wspierające przekonania o sobie. To będzie naturalna konsekwencja tego procesu, który dla siebie uczynisz. I pomyśl sobie, jak w takim procesie kilkumiesięcznym możesz ze mną rozkwitnąć, jak możesz urosnąć na sile, jak twój potencjał może wystrzelić, jak ty opracujesz sobie plan, wdrożysz przekonania, zaczniesz na siebie inaczej patrzeć i po prostu rozpalisz się do tego działania, do swojej misji, do swojego ognia i zaczniesz wprowadzać swoje pomysły realnie do rzeczywistości. Pomyśl i poczuj, gdzie ty będziesz za kilka miesięcy, za rok, za dwa lata.
Hmm? Masz to? To jest niesamowite i ja mam ciarki, jak o tym mówię, ale tak się właśnie dzieje. I powiem Ci na moim przykładzie. Ja od zawsze marzyłam, żeby być twórczynią internetową, żeby nagrywać, żeby edukować, żeby dzielić się tym, co mnie jara, co dla mnie działa. Zaczęłam to robić, choć wydawało się to abstrakcją, ale zaczęłam budować takie przekonania o sobie, że wszystkie moje działania doprowadziły mnie właśnie tutaj, że nią jestem. I to, co wydawało się dla mnie abstrakcją totalną, zamieniłam w swoją codzienną rzeczywistość. I ja teraz muszę wymyślać kolejne etapy mojego <laughs> sukcesu, bo to, co było dla mnie kiedyś sukcesem, już jest moją codziennością. I właśnie w tych procesach prowadzę Was, bo chcę tego samego dla Ciebie. Chcę, byś w końcu pozwoliła sobie na ten sukces, na który zasługujesz. Chcę, byś się przebudziła z tych ograniczeń, które Ci narzucono. Chcę, byś przestała się bać tego sukcesu, aby stał on się jednak dla Ciebie taką naturalną konsekwencją, takim przewidywaniem przyszłości, w jakiej będziesz żyła. I to jest niesamowite, że dzięki budowaniu poczucia wartości to będzie, absolutnie, to będzie Twoją rzeczywistością. I ze mną możesz tego dokonać, ja Cię w tym efektywnie poprowadzę. Więc pozwól sobie w końcu rozkwitnąć, bo nie jesteś tymi ograniczeniami, nie jesteś tymi myślami, nie jesteś tymi etykietkami, które podsuwa ci umysł. To są bzdury, to jest jakaś stara historia. Pozwól sobie w końcu rozbłysnąć, bo ten sukces wcale nie jest tak abstrakcyjny, jak ci się teraz wydaje. Jest on ci dużo bliższy, naturalnie bliższy. Dużo bardziej niż te wszystkie lęki i ograniczenia. Uwierz mi w to. Uwierz mi w to, aż mi się głos załamał, bo my naturalnie z urodzenia jesteśmy stworzeni do tego, by żyć w zdrowiu, w spełnieniu, w miłości. Tylko później coś tam się burzy, czegoś my musimy doświadczać, ale pora już to przerwać. Jesteś gotowa na kolejny etap. I jestem Twoim znakiem, by wystrzelić jeszcze bardziej w górę, by pozwolić sobie robić to, o czym naprawdę marzysz, by otworzyć się na ten sukces i spełnienie. Wchodzisz w to? <laughs> Jesteś gotowa, by się rozpalić?
Bo ile jeszcze czasu i życia masz zamiar spędzić w tym wątpieniu w siebie, w tym lękaniu się o wszystko, w zamartwianiu się, w obniżaniu swoich umiejętności, wiedzy, kompetencji. Możesz sobie na to spojrzeć tak, że istnieje tylko jeden dzień, który powtarzasz w kółko. I w każdej chwili, absolutnie w każdej chwili, możesz podjąć decyzje, które totalnie odmienią Twoje życie na lepsze. Możesz się w końcu odważyć, możesz w końcu stanąć do tego, o czym marzysz, możesz w końcu rzucić tą pracę, możesz w końcu wymyślić swój biznes, możesz w końcu zacząć działać na tych social mediach, nagrywać podcast, sprzedawać swoje obrazy, pisać tą książkę. Możesz to teraz zrobić. I jedyne, co musisz tutaj zrobić, to zacząć w końcu ufać i słuchać swojego przeczucia, zamiast wierzyć w lęki i w ograniczenia. Bo tych lęków i ograniczeń właśnie nas nauczono. Ale my zapominamy, że jako dorośli ludzie możemy ten łańcuch przerwać i zdecydować, w którą stronę my podążamy, czemu my ufamy, jaka jest nasza historia i jakie nasze jest podejście do życia. I przebudź się w końcu. Przebudź się w końcu z tego snu, bo masz ten jeden dzień i w nim możesz coraz bardziej się aktywować do spełniania marzeń, do rozwijania swojego potencjału, do robienia nowych rzeczy. Spróbuj, spróbuj tak do tego podejść. A zobaczysz, że ten sukces przestanie być przerażający, ale zacznie cię ekscytować, zacznie sprawiać, że jego wizja będzie cię od samego rana ekscytować i cieszyć. Ty będziesz wstawać z łóżka i będziesz przebierać nogami na to, co dziś chcesz przekazać światu, czego dziś chcesz dokonać, czym, czym chcesz się ze światem i innymi ludźmi podzielić. To będzie sprawiało, że nie będziesz mogła wysiedzieć w tym łóżku rano, tylko zaczniesz się szybko ogarniać, cieszyć się tym, co masz dzisiaj do powiedzenia i zaczniesz to robić. Cieszy cię taka wizja? Jara cię taka wizja? Bo może tak być. Ja tak mam. <laughs> A kiedyś to było też abstrakcją, bo wydawało mi się, że skoro obserwowałam tylko ciężkie poranki i to, jak bardzo nikomu nie chce się wstać do beznadziejnej pracy, to że ja też tak będę musiała. Ale się obudziłam z tego snu, z tego koszmaru i wybrałam inaczej i zaufałam temu, co we mnie grało. Zaczęłam rozpalać swój potencjał, swoje przekonania o sobie.
I teraz moją codziennością jest ta wizja, o której ja marzyłam kilka lat temu. I Ty też tak możesz. I poprowadzę Cię w tym. Jeśli to cieszy Twoje serce, to to jest ta chwila, w której ja Cię zapraszam na bezpłatną rozmowę wstępną ku sesjom jeden na jeden. Pobadamy Twoje potrzeby, marzenia, cele i zaczniemy Twój proces transformacji, poczucia własnej wartości. Byś w końcu rozwinęła skrzydła, rozbudziła swój wewnętrzny ogień. Bo tak naprawdę jedynym, co stoi nam na drodze do sukcesu, jesteśmy często my sami, bo wierzymy naszemu umysłowi na słowo, a nasz umysł tylko i wyłącznie odtwarza to, co już zna, to, czego doświadczył. I jeśli zaczniesz podważać to, co on ci wciska, to się uwolnisz z tych ograniczeń, w które wierzyłaś i zaczniesz pisać swoją historię, swoje decyzje, swoje reakcje, nowe. Nie odtwarzaj w kółko tego samego. <laughs> I przestań sobie stać na drodze, a zacznij siebie samą ciągnąć w górę. Ja po to tu jestem, by ciebie ciągnąć w górę, by ciebie uwolnić z tych ograniczeń, w które ty uwierzyłaś. I nie stój już sobie dłużej na drodze, tylko wyciągnij do siebie rękę i powiedz: zasługujesz na tą wizję, o której marzysz. Sprawię, że to będzie twoja codzienność. Zrobię to dla ciebie, bo na to zasługujesz, bo ciebie kocham. I zacznij właśnie tym zdaniem boostować siebie, boostować swoje poczucie własnej wartości i wpływać na swoje życie. Bo masz taką moc, bo to ty kreujesz, bo to ty wybierasz. Więc co ty na to, że ten sukces wcale nie jest tak przerażający, abstrakcyjny i odległy, jak ci się wydawało? Czy pozwoliłaś sobie podczas tego odcinka zrzucić wszystkie wizje, wszystkie myśli, wszystkie ograniczenia, które podpowiadały: o nie, to nie dla mnie, o nie, jakie to jest dalekie, a jak ja tego dokonam, a ja nie mam pomysłu na siebie, a ja to tak się wstydzę, nie, to ja, to nie dla mnie. A spróbowałaś podważyć te bzdury? A spróbowałaś powiedzieć do siebie: kurde, a może to w ogóle nie jest prawda, co mi ten umysł wciska? A może to są jakieś bzdety? Może ja wcale nie jestem wstydliwa?
A może ja wcale nie, nie zasługuję na tą lepszą pracę, na te pieniądze. A może ja spróbuję wysłać to C V w to miejsce? A może spróbuję nagrać? A co jeśli się okaże, że ja jestem w tym genialna? Zobacz bardzo ważną rzecz, że jeśli ty uwierzysz w te automatyczne myśli, których często nawet nie wyłapujesz, to pojawi się w tobie jakaś reakcja emocjonalna. A przez tą reakcję emocjonalną ty dopiero podejmujesz działanie i akcję. Załóżmy, że siedzisz i przeglądasz oferty o pracę, bo chcesz zmienić pracę. Przeglądasz coś i wpada ci w oko taka super oferta, która po prostu aż cię podekscytowała i uradowała twoje serce. Ale czytasz, czytasz, patrzysz na te wymagania jakieś tam, no i mówisz nie, i twój umysł, tak? Uwaga, twój umysł mówi ci, nie, no ty to nie, to się do tego nie nadajesz, ty masz za niskie kwalifikacje, oni tam chcą dwa lata doświadczenia, ty masz rok. Nie, to jest nie dla ciebie, to od razu cię odrzucą. I ty nie reagujesz na to, tylko wierzysz w to. Pojawia się w tobie smutek, zrezygnowanie, twoje ciało opada, jest takie zasmucone. Ty wychodzisz na to, reagujesz, zobacz, reagujesz na to i wychodzisz z tej strony, zapominasz o tym, jesteś smutna przez pół dnia. A co gdybyś w momencie tego pierwszego etapu powiedziała sobie, ej, nie, no tak nie jest, że ja mam niewystarczające. Dobra, może piszą, że tam trzeba dwa lata, a ja mam rok, ale w sumie znam się na tym, na tym, to robię dobrze, tu mam takie zasoby, tu robiłam fajne inicjatywy, fajne rzeczy, na tym się znam, a spróbuję i wyślę. Jakby zobaczymy, może się coś uda, może akurat wpadnę komuś w oko, może to, czym się zajmowałam, będzie dla tej firmy ważne i mnie zaproszą i wysyłasz. I cieszysz się z tego, że spróbowałaś, że może się to zadziać. Zobacz, jak to są różne podejścia. I ty możesz to podważać <laughs> w każdej chwili, w każdej sytuacji. Więc podważaj tę narrację, którą podsuwa ci umysł, bo to są bzdury. I pozwól sobie w końcu na ten sukces, bo na niego zasługujesz. Okej? Czujesz, że zasługujesz? Masz to w sobie, że to będzie naturalna konsekwencja tego, do czego się stawisz? No to chcę, żebyś szła z tym teraz przez życie, żeby cię to odpalało i rozpalało twój wewnętrzny ogień i potencjał.
Na sam koniec chcę Cię poprosić o podzielenie się swoimi refleksjami, odczuciami po tym odcinku w komentarzu. Zostaw koniecznie lajka, obserwację, subskrypcję i napisz do mnie wiadomość, co tam się w Tobie obudziło, do czego Cię to popchnęło, bo dla mnie to jest ogromnie ważne, jak mam od Was informację zwrotną, że coś to przebudziło, że gdzieś Cię to poprowadziło, że zaczęłaś coś robić dzięki moim słowom, bo właśnie po to tu jestem, by Cię ogromnie aktywować, by Cię rozpalić do czerwoności i pokazać Ci, że te marzenia to nie jest jakaś abstrakcja i bajka, ale to jest Twoja wizja przyszłości, która po prostu się wydarzy. Życzę Ci samych cudowności i spełnienia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!